Pierwszym takim pytaniem, z którym teologia, religia ma problem, jest kwestia świata po zmartwychwstaniu, a właściwie jednego elementu. Po pierwsze, no, jest sprawą niebywale kontrowersyjną, podlegającą niekończącym się rozważaniom, jak ten świat będzie wyglądał, jak będzie skonstruowane ciało ludzkie, jak ono będzie wyglądało i tak dalej, i tak dalej. I na ten temat była masa publikacji w ciągu istnienia różnych religii świata, w tym chrześcijaństwa. <clears throat> Jedna jednak rzecz, która niepokoi osoby wierzące, <clears throat> w tym teologów, to jest, czy w świecie zbawionych człowiek będzie mógł mieć myśli, których nie zna Bóg. Myśli i poglądy niezależne od Boga, nieznane Jemu oraz innym, którzy w tym świecie będą istnieć. Jeżeli bowiem te wszystkie myśli, które wówczas człowiek będzie miał, nie wiadomo w ogóle jak mówić o świecie zmysłowym, świecie myśli, przekonań w tamtej rzeczywistości, ale oczywiście refleksja na ten temat osoby wierzące nachodzą, trzeba zwrócić uwagę na to, że jeśli faktycznie człowiek będzie mógł pomyśleć coś, mieć przekonania albo myśli niezależne od boskich, to czy będzie mógł mieć refleksję myśli, które z poglądami Boga się nie zgadzają? Jeżeli do nich nie będzie zdolny, to znaczy, że tak naprawdę nigdy w pełni nie będzie wolny. Jeżeli wszystkie myśli będą pilnie lustrowane przez Boga, a także będą podlegały Jego ocenie, to znaczy, że tak naprawdę no przede wszystkim, no, po pierwsze spalił na panewce pogląd Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich o tym, że człowiek boskość osiągnie, że będzie dzielił Bożą chwałę, dlatego że właściwie no nie będzie jej dzielił, tak będzie absolutnie podległym Bogu sługą. A po drugie, nawet jeżeli przyjmiemy, że jak jest w mainstreamowym chrześcijaństwie, że człowiek będzie mógł mieć tylko takie myśli, które będą dozwolone w tamtym świecie, to po co w ogóle do tamtego świata trafiać? Przecież tutaj nam jest o tyle dobrze, że możemy cały czas wybierać. Możemy się zastanawiać. Możemy reflektować. Dlaczego wobec nie byłoby najlepsze dla człowieka z tej perspektywy, żebyśmy już tutaj na ziemi żyli w świecie jakimś takim totalitarnym, takim jak w świecie Orwella, w jego książce Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Drugie frapujące pytanie to jest takie, czy osoba, która jest wielkoduszna i, i okazuje miłość przyjaciołom i rodzinie, bo tak uczy Chrystus, jest wielkoduszna, skoro wielkoduszność okazuje z nakazu Bożego i z lęku przed wiecznym potępieniem.
No właśnie. To znaczy, przede wszystkim pojawia się tutaj pytanie o autentyczność. To znaczy, na pewno autentycznie taka osoba chce być zbawiona i nie chce trafić do piekła. Dobrze. Wyobraźcie sobie, że jesteście matką i e, córeczka pięcioletnia się was pyta: mamo, a czy naprawdę mnie kochasz? Czy tylko dlatego, że tak każe Bóg? No, kocham cię, kochanie, bo... E, bo... Ojej. Trzecie pytanie, moje ulubione. E, czy dla dobra drugiego człowieka gotowy jesteś zrzec się własnego zbawienia? Jeśli nie, to czy przypadkiem nie jesteś pobożnym człowiekiem tylko dlatego, że jesteś interesowny? Boisz się wiecznego potępienia i chcesz iść do nieba. Tylko dlatego jesteś dobrym człowiekiem. <clears throat> Tylko dlatego okazujesz wielkoduszność. Tylko dlatego jesteś dobry dla innych. Tylko dlatego przestrzegasz zakazów i nakazów Bożych. Ja nie mówię tutaj y, o tym, że problemem jest fakt zewnątrzsterowności człowieka. Człowiek z natury jest zewnątrzsterowny. Jest, oka, jest oznaką pewnej dojrzałości, dorosłości to, że zaczynamy działać, postępować niezależnie, że dokonujemy wyborów życiowych, moralnych ze względu na autentyczne własne przekonania. I tutaj taka bardzo ważna rzecz przychodzi mi do głowy. A właściwie chciałbym wspomnieć o, jeśli chodzi o boskie tajemnice, o poważne tematy teologiczne, o doktrynie Kościoła katolickiego. A dlaczego? Kiedy w drugiej połowie dziewiętnastego wieku papież Pius dziewiąty ogłaszał dla Kościoła katolickiego, iż dogmatem wiary jest to, iż Maryja, Matka Jezusa, była niepokalanie poczęta, bez grzechu pierworodnego poczęta, a to znaczy, że była jedyną istotą ludzką, która od samego początku swojego istnienia była wolna od grzechu, od ym, grzechu pierworodnego. Uczynił to dlatego, iż uznał to za właściwy moment. A więc według najwyższego duszpasterza Kościoła katolickiego należało taki dogmat ogłosić. Dlaczego o tym mówi, w której ten dogmat został ogłoszony oraz późniejsze dokumenty watykańskie. Dlaczego o tym mówię w tym momencie?
Historia, o której opowiedziałem, pięknie ilustruje ważną rzecz, jeżeli chodzi o pytania dotyczące duchowości, wiary i religii, jakiejkolwiek, do jakiejkolwiek byście religii nie należeli. Po co wam ta wiedza teologiczna w tym momencie? Nie dotyczy ta kwestia, ta decyzja, po co nam ta wiedza w tym momencie, nie dotyczy tylko religii. Zastanówcie się nad bliskimi relacjami ze swoimi krewnymi, czy roztrząsanie jakiegoś elementu danej relacji jest wam do czegoś potrzebne. Kiedy wykonujecie daną pracę w, w swojej firmie, czy musicie zajmować się każdą kwestią, którą zajmuje się ta firma? Co jest wam potrzebne do skutecznej pracy? Jeżeli zajmujecie się polityką, działalnością społeczną, czy musicie zajmować się każdą kwestią polityczną? I nie udzielam odpowiedzi na to pytanie. Absolutnie nie mam zamiaru. Ale chciałbym was sprowokować. To samo dotyczy życia duchowego. Po co wam ta wiedza? W Kościele Jezusa Chrystusa w Świętych Dniach Ostatnich, przed którego kaplicą stoję teraz, istnieje coś takiego jak doktryny głębokie. To są doktryny, o których nie mówimy często. Nie dlatego, że one są jakieś tajemne, złe, mroczne i tak dalej. No można je tak przedstawiać, nieważne. Nie, nie chcę ich tego teraz oceniać, jak to jest przedstawiane w kulturze popularnej i na YouTubie, zwłaszcza przez hejterów naszego Kościoła. Po prostu są to takie doktryny, o których powinniśmy reflektować, powinniśmy mówić, powinniśmy zastanawiać się nad nimi, ale też nie są one super istotne dla rozwoju duchowego członków Kościoła. Powiem więcej. Nie jest powiedziane, że każdy element w, dan- w danym momencie życia członka Kościoła jest ważny dla jego rozwoju duchowego, a nawet dla jego zbawienia. Mamy różne wrażliwości, mamy róż, jesteśmy na różnych etapach rozwoju intelektualnego, mamy różne wykształcenie, mamy różne zainteresowania. Kiedy roztrząsacie jakieś kwestie duchowe, jakieś kwestie religijne, zawsze się zastanówcie, po co wam ta wiedza? Życie jest za krótkie. Życzę wam bardzo miłej niedzieli. Dzisiaj jest niedziela, akurat, kiedy powstaje to wideo. Bardzo dobrego dnia wam życzę i dobrego życia. Pozdrawiam.